Witajcie użytkownicy tej przeuroczej stacji YouTube. I czy można to nazwać stacją? Nie wiem. W każdym razie chciałem powiedzieć tak. Szukam, bardziej to będzie odcinek oczywiście informacyjny w tym przypadku. A chodzi o to, że szukam osoby do nagrywania. Osoba fajnie jakby była dość ogarnięta, byłoby fajnie, bardzo miło nawet. No i żeby nie piszczała mi na odcinku, też by było bardzo milutko. Poza tym nie mam więcej wymagań jakichś wybitnych. Jestem otwarty na propozycje, z jakich gier by chciała nagrywać. Tylko nie z Minecrafta. Od razu mówię. Nie z Minecrafta. Z Minecrafta jest miliard, pierdyliard po prostu tych osób, które chcą nagrywać z Minecrafta. Ups, sorki. Facebook. No nieważne. W każdym razie ja z Minecrafta nagrywać nie będę. Coś mi siedzi na ogonie. 400, spoczko. Kurde. No właśnie. I fajnie by było, żeby ta osoba naprawdę, żebyście mi tutaj nie, po prostu nie przyszedł ktoś, kto będzie Cześć, Karolczek, możemy nagrywać? I wymagany jest komunikator głosowy. Ja przyjmuję u siebie tylko dwa komunikatory głosowe. Albo Skype, jak to tam woli, albo TeamSpeak 3. Ja preferuję TeamSpeaka, ale jak ktoś chce. No. Jeśli chcecie ze mną nagrywać, powiem, że chętnych nie będzie za dużo, to proszę pisać w tych komentarzach, ewentualnie na PW. I ja to na pewno odnajdę. Proszę właśnie w komentarzach, jak to ma wyglądać. Tak, że na pierwszym miejscu ma pisać nazwa użytkownika danej gry, w którą chce nagrywać. Na drugim miejscu gra, którą chce nagrywać. Na trzecim miejscu wybór komunikatora głosowego. I wtedy już mi wszystko wystarczy, ponieważ dalej to ja już sobie dam radę.
Intro mam. Wszystko mam. Poza tym już chyba wszystko powiedziałem, co miałem powiedzieć. To jest chyba pierwszy taki prawdziwy odcinek informacyjny dla mnie. No i co robicie, debile? Sorry. Już po tym nikt nie będzie ze mną chciał nagrywać. Nie? Ojej. No i byłoby to. I nie wymagam tu wielkich zdolności. W jakiejkolwiek grze może być to największy, no, żeby nie powiedzieć dekiel, jakby to nazwać. Może to być bardzo słabo grająca osoba. Ja ją tam podszkolę. Gry, które możemy grać, to tak. Battlefield 3, Battlefield 4. Dalej. Co by tu jeszcze można? Może być Civilization 5, Company of Heroes 2, Total War Rome 2, War Thunder, WOT trochę mniej. Szczerze, WOTA to ja już nie gram, bo odkąd wyszły w Ground Forces. Dalej. No i tyle chyba. Jeszcze tam są jakieś gry. W każdym razie ja mogę sobie jakąś grę kupić. Nikt nie mówi, że nie. I nie będę nagrywał z konsoli. Ale chciałbym kogoś mieć do nagrywania, kto nie będzie noobem i w ogóle mnie nie zostawi na 5 minut z powodów jasnych i oczywistych, bo mu się już nie chce nagrywać. Leniem jest, no. Tacy też ludzie bywają, no. Też są. No i tutaj. I w ten oto sposób chyba będę już kończył odcinek, bo właśnie taka cisza chwila była ciszy, ponieważ przemyślałem sobie wszystko, czy już niczego nie zapomniałem. I dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Będzie to War Thunder, tam tytuł jest, ale wiecie. Ach, Facebook. Muszę za chwilę mu napisać, żeby się zamknął już. Na brzuszku. No i właśnie tak się skończy. Sobie otworzymy te. No właśnie. Więc dzięki za obejrzenie.